Dobry, tutaj Masu Maślany i witam was dzisiaj w wakacyjnym maratonie. Przyznam wam się, że ostatnio dosyć byłam zmęczona aktualnymi seriami, które prowadzę, dlatego wpadłam na pomysł, że właśnie stworzymy maraton, czyli przez cały miesiąc, chociaż nie wiem, jak długo dotrwamy, ale przez określony czas będę wstawiać tylko odcinki z tej serii. Jest to jak zwykle u mnie od zera do milionera, moje ulubione serie. I także jesteśmy tutaj rozbitkami na wyspie. I od razu ostrzegam, to będzie dość chora seria, ponieważ mamy tutaj dwóch simów, a ja bym chciała zrobić taką naprawdę dużą rodzinę, więc najprawdopodobniej ich dzieci będą miały własne dzieci i tak dalej przez długie pokolenia, aż rozrośniemy tą wyspę i stworzymy tutaj nowe życie. I witam was tutaj z Emilem wakacyjnym oraz Małgorzatą Kwiat. Jak zwykle imiona wylosowane, nazwiska nadane przeze mnie. Niech nasz sim pójdzie połowić, a nasza simka może zbierać żaby. Gdzieś tutaj było to. I no niestety, mimo że usunęłam wszystkich simów jakby z tego miasteczka, chociaż z tych wysp bardziej powinnam powiedzieć, mimo to niestety nadal tutaj simowie chodzą. Myślę, że nie będę ich po prostu unikać z kamery, tylko zamiast tego powiem, że to jakaś tutejsza ludność i my nie potrafimy się z nimi porozumieć. Można powiedzieć, że już nie jesteśmy na takiej bardzo bezludnej wyspie, ale no nadal nie mamy jak się dogadać z ludźmi. Ale tak, nasi simowie mają aspiracje i ja je zamierzam zmienić, ponieważ jesteście na bezludnej wyspie, musicie mieć nowe wyzwania i pragnienia, ponieważ już nie opłaca wam się poprzednich mieć. Ogólnie nasz sim ma aspiracje bajecznie bogaty, on by się chciał wzbogacić. Poza tym mamy tutaj pieniądze. Ja myślę, że je usunę najprawdopodobniej, ale póki co zajmijmy się tymi aspiracjami. Możemy na jakąś lokalizacyjną, czyli takie bardziej plażowe i mamy tutaj plażowe życie. Natomiast nasza simka jest sąsiedzką powierniczką. To też tobie trzeba zmienić, bo raczej z sąsiadami się nie dogadasz. Zamiast tego myślę, że dam ci na naturę, na przykład niezależna botaniczka, może ty właśnie będziesz się ogrodnictwem zajmować. A wracając, to może właśnie nasz, nie pamiętam jak miał na imię, Emil, o tak, Emil. Może właśnie Emil się zajmie wędkarstwem, ponieważ aktualnie łowi. I pierwsze, co nam wyskakuje, to to, że nie lubisz wędkarstwa. Ja myślę, że nie, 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 póki co musisz to lubić, aby lepiej nam się łowiło. I nasz sim sobie łowi, natomiast co robi nasza simka? Oczywiście rozmawia ze simem. Proszę od razu, czy ja cię mogę jakoś usunąć? No nie mogę, trudno, po prostu się olejmy zamiast tego. Chodźmy szukać tych żab, bo ostatecznie nie poszukaj żadnych żab. On oczywiście będzie tutaj stał, ale no już trudno, powiedzmy, że próbowali się dogadać, ale był wrogo nastawiony, nie wiem jak. Cokolwiek mogło się stać. Małgorzata coś znalazła. Serce sulani. Wow, to Tak na bogato od razu. Oczywiście nasz sim musi zmienić strój, ponieważ jest mu za gorąco. Niech pomyślę, na jakie zmieniamy? Możecie napisać w komentarzu, który jest strój waszym ulubionym. Ja myślę, że ten wygląda najcieplej, na najbardziej ciepłą pogodę, więc myślę, że ten ubiorę. No ostatecznie bym mogła strój kąpielowym ubrać, ale no niech już ma normalny. No i mamy odkrytą osobowość, miłośnik natury. Niech będzie. I mamy tutaj, że możemy sprzedać to serce sulani. Ja myślę, że usuniemy całe pieniądze i tak od zera właśnie zbieramy. I to nie będą pieniądze, ponieważ pieniądze by były takie dziwne na takiej wyspie. Zamiast tego myślę, że to będą liście, takie rzeczy, takie zasoby po prostu to będą. Czyli jak sprzedajemy, to po prostu dzięki temu zyskujemy jakieś liście, jakieś drewno i tak dalej. Dzięki tym zasobom będziemy mogli kupić takie rzeczy jak tutaj o właśnie łazieneczka. Możesz tutaj przebierać w piasku, może coś znajdziesz. Tylko nie wiem, jakbyś ty miała rośliny znaleźć tak w ogóle, ponieważ nie ma tutaj nigdzie żadnych takich roślin, które byś mogła zebrać i później u siebie zasiać. A nasza simka w wyposażeniu ma na przykład ręczniczek, więc myślę, że będziecie mogli na tym spać, o ile się da. Muszle masz. Ty masz pełno ryb natomiast. Tą kanapkę myślę, że możecie zjeść, jak któryś z was będzie bardzo głodny. I tak, nasz sim złowił właśnie jakąś roślinkę, więc myślę, że możesz ją zasiać albo nie. Niech zasieje nasza simka, która ma tą aspirację, Małgorzata, tak, będę trochę się mylić, ponieważ jeszcze nie pamiętam ich imion, ale mamy już zasadzone. Ty jesteś o wiele bardziej głodna niż Emil, więc ty możesz sobie zjeść. Tobie sprzedamy te rzeczy, ponieważ raczej nam się nie przydadzą. I mamy dość sporo pieniędzy. Jestem ciekawa, na co nam to starczy. Oby na kosz na przykład nam starczyło, ponieważ te talerze trochę niekomfortowo mi z nimi. Może akurat teraz niech nasza simka połowi z naszym simem. Przy okazji, póki oni wędkują, opowiem wam trochę o nich. Jest Emil wakacyjny, który jest niezrównoważony właśnie przez to, że tutaj trafił najwyraźniej. Po prostu już chyba trochę zwariował od tego, że dopiero co był na statku, a teraz jest na wyspie. Chociaż nie wiadomo gdzie był, może był w jakimś samolocie lub coś. Jest także ambitny i mól książkowy oraz żyłka handlowa, czyli naprawdę musiał być dobry w swojej pracy. Oczywiście uwielbia naturę, to jest ta nowa, ale ten ambitny mól książkowy i żyłka handlowa sugeruje, że on chyba pracował. Góry mówię, że w tej serii nie będzie cutscenek, ponieważ chciałabym się skupić na rozgrywce, bardziej to jako zabawę zabrać, niż jako obowiązek cały czas robić cutscenki, więc tak po prostu będziemy się domyślać. Natomiast nasza Małgorzata Kwiat jest żądna przygód, jest friganką, uwielbia naturę i jest kontaktowa. Nie ma żadnej nowej cechy, więc ona już chyba jest taka bliższa takiej podróżniczki. Może właśnie było tak, że nasz sim był biznesmenem, który jechał w jakąś delegację magicznie, a nasza simka po prostu jechała w podróż. Myślę, że nasi simowie, mimo że to się stało, to dosyć są szczęśliwi. Dla naszej simki to jest przygoda, a dla naszego sima są to pewnego rodzaju wakacje od jego pracy. Naprawdę nie mogę się nacieszyć tym, jak to tutaj wygląda. Przepięknie, podoba mi się, jak są na wyspie, jak tutaj te gwiazdy idą, po prostu już czuję stąd wakacje i się ściemniło. Chyba właśnie przyszła burza albo zachmurzenie. Także jak widzicie, oni nie mają kryształków. Otóż dlaczego? Ponieważ jak mogliście zobaczyć na odcinku z farmy, niestety te kryształki niezbyt mi działają. Działają tak, że są całe czarne i nie wiem, co z nimi zrobić. Tutaj też tak samo jest, dlatego ja myślę, że po prostu nie będę używać tych kryształków, bo co one dają, jak będą na jeden kolor świecić. Sprzedajmy tutaj Simowi z wyposażenia wszystko i zasiejmy krowokwiaty. Starczy nam jeszcze pieniędzy, więc będziemy kupować grilla, że tak powiem, nie wiem jak to inaczej nazwać. I nasza simka może zasiać te krowokwiaty. To będzie dość ciekawe, jak one wyrosną. Także nasz sim łowi. Ja myślę, że właśnie wykorzystamy to, żeby z tej ryby, co właśnie złowił, przygotować coś. Może tak się da, nie jestem teraz pewna. Przy okazji tutaj nam trawa preriowa rośnie. Za chwilę wam pokażę dlaczego, tylko już dojść do tego ogniska. Okej, chodźmy na chwilę na ustawienia tego domu. Mamy cechy i wyzwania parceli. Naturalnie jest oceaniczny raj. Na tej parceli kwitnie oceaniczne życie, można tu spotkać delfiny i rzadkie ryby, a pływanie w oceanie jest bardzo inspirującym doświadczeniem i tej cechy nie można usunąć, ponieważ jest jakby wbudowana, więc ona jest taka stała, no nie da się jej zmienić, ale dwie kolejne sama dodałam. Na linii mocy jest większe prawdopodobieństwo, że nam się więcej urodzi dzieci oraz żyzna gleba, czyli będzie dobrze nam się tutaj sadziło i zbierało różne nasiona, które także będą dla nas pożywieniem. Ale wyzwania parceli, tutaj idziemy pod górkę, ponieważ jest brak przyłącza, aktywność wulkaniczna, dzika trawa preriowa, ograniczaj i używaj ponownie, wstrętne pełzaki, strefa wstrząsów i proste życie. Mamy tego pełno, 7 i jestem ciekawa, jak to tutaj będzie wyglądać. Może też damy na przykład na upiorną, może też trochę pozmieniamy później, możecie pisać w komentarzu. Jestem ciekawa, w jaką stronę ta rozgrywka może pójść. Teraz kupmy jakieś łóżeczka, a żeby nie było za prosto w tej serii, to powiem wam, że co każdą niedzielę w Simsach będziemy losować, ale ja myślę, że będziemy to losować dopiero jak będziemy mieli dzieci, ponieważ chciałabym wylosować, kto najprawdopodobniej umrze i takie rzeczy. Tak więc myślę, że to by było dość ciekawe. Oczywiście piszcie w komentarzach, co o tym myślicie, a my lecimy dalej. Piękny namiocik mamy, niestety nie idealny kolorystycznie na przykład, ale no niech już taki zostanie. Okej, jeden nasz sim poszedł spać, obawiam się, że właśnie nie będzie to możliwe, aby dwóch simów w jednym namiocie spało, tak jak jest normalnie z łóżkami. Będziecie spać natury, skoro teraz trochę Emil pospał, no to niech teraz Małgorzata pójdzie i ty, Emil, podaj jedzenie, skoro się skończyło robić.
Obawiam się, że ono szybko się zepsuje, bo trochę duża porcja. Mimo wszystko spróbujcie jak najlepiej zjeść. Myślę, że też spróbujemy zrobić lodówkę. Nie wiem, jakby to było fizycznie możliwe. Można powiedzieć, że te wody są mega zimne, więc one ochładzają nam jedzenie. To nie ma sensu. W najbliższym czasie bym nie chciała tego robić. Póki co spróbujcie po prostu to zjeść. Witam Was dzisiaj w następnym dniu i okazało się, że jednak mogą spać w jednym namiocie. Obawiałam się, że to nie będzie możliwe, ale niech jednak będzie. I nasz sim miał za zadanie opalić się, więc ty się trochę poopalaj, okej. Słońce nam zaszło, więc tak trochę niefajnie, ale ty się opaliłeś. Wow, jak ty wyglądasz. Ale zaraz, właśnie sobie przypomniałam, że my mamy aspirację wybitny wędkarz. I wcale naszym zadaniem nie było się opalić, to było w poprzedniej aspiracji. No nie mogę, co ja zrobiłam? No niech będzie, będziesz już taki odpalony, jak ty w ogóle wyglądasz? Myślę, że w takim wypadku, skoro masz za zadanie łowić w 3 różnych miejscach, możesz pójść, bo gdzieś tutaj widziałam do łowienia ryb znak. A za ten czas mamy tutaj naszą simkę z jedzeniem i pełno wokół jest talerzy. Proszę, wyrzuć to do śmieci, po prostu dajmy jakikolwiek kosz taki najlepiej pasujący, ale no nie zależy bardzo mi. Może taki właśnie z wilkołaków będzie idealny i tam wszystko proszę wyrzuć, ponieważ to tak okropnie wygląda. Ojejciu, ledwo powyrzucaliśmy talerze, a takie śmieci się porobiły. Nie, jeszcze ty wyrzuciłaś to jedzenie. Miałam nadzieję, że zjecie zepsute, ale no niestety nie chciało wam się tego zjeść. Jest też tutaj jaskinia. Myślę, że właśnie nasza Małgorzata może pójść ją zwiedzić, a my tutaj się tym trochę wszystkim zajmiemy, na przykład zostawieniem przynęty i posortowaniem śmieci. Niech nasz sim idzie już spać. Jak się czuje nasza simka? Ojejciu, ona ma 2 godziny zanim zemdleje. Czy jej się uda przepłynąć? To jest naprawdę prawdziwe wyzwanie. Możecie napisać w komentarzu, czy jej się uda, czy nie uda. Ona już pędzi trochę w złą stronę. Nie, gdzie ty idziesz? Za chwilę się utopisz. Czy simowie serio to robią specjalnie? Zawracaj, dobra, może jej się uda. Trochę czas mija, czas mija. Tak, udało jej się. No może nie w ostatniej sekundzie, ale naprawdę już wierzyłam, że może z tobą być źle. I tak, właśnie zebrałaś tą trawę i w ogóle zapomniałam, że da się coś dzięki nim też zdobyć. Ale tak, myślę, że właśnie dzięki temu możemy o wiele więcej rzeczy sprzedać i mieć więcej zasobów, które możemy wykorzystać. Naprawdę łatwo się wzbogacamy. Ale tak, przy okazji nasi simowie poszli się kąpać i kompletnie na to nie zwróciłam uwagi. Nasz sim jako strój kąpielowy ma po prostu samą bieliznę, a nasza simka nie ma. Najprawdopodobniej ci to jeszcze zmienię, ale to w następnym odcinku. I ja myślę, że właśnie na tym mogę się z wami żegnać. Po prostu nasi simowie się okąpią, a w następnym odcineczku najprawdopodobniej polepszymy ich relacje, bardziej na tym się może skupimy. Też myślę, żeby czas był na krótkim, ale nie wiem, jak to pójdzie, boję się trochę. Myślę, że jednak tak zrobimy, żeby te dzieci jak najkrócej były tymi dziećmi. Zobaczymy, jaka z nich mieszanka wyjdzie, to będzie dość ciekawe. A to wszystko, co mam dla was na dzisiaj. Dziękuję za pooglądanie, mam nadzieję, że maraton wam się spodoba, codziennie odcineczki. Do następnego i pa pa!